Witajcie! Dzisiaj podzielę się z Wami prostym przepisem na pieczoną pierś w sosie teriyaki. Zostańcie ze mną. Zaczynam od przyprawienia piersi taką oto przyprawą. Na folię aluminiową leję odrobinę oleju i układam warzywa. Czerwona papryka, żółta papryka, cebula cukrowa, przyprawa, którą przyprawiłem wcześniej pierś, sos teriyaki i pierś z kurczaka. Zrobię sobie teraz takie łódeczki z tej folii aluminiowej i wlewam bulion warzywny. Szczegółowy opis składników znajdziecie w opisie pod filmem. Zawijam łódkę i pierś wstawiam do rozgrzanego pieca, temperatura dwieście stopni na jakieś pewnie dwadzieścia, może dwadzieścia pięć minut. Zostańcie ze mną, żeby się przekonać. Pierś siedzi, a ja wstawię ryż do gotowania. Po dwudziestu pięciu minutach pierś jest już gotowa, a ja przygotuję sobie jeszcze cukinię do tego dania. Odrobina oleju na patelnię, duża ilość czosnku i cukinia. Odrobina soli, pieprzu. Ryż wykładam na talerze. Do tego cukinia. Rozmaitości z folii wrzucam na patelnię, żeby trochę zredukować sos. I jeszcze przed podaniem zagęszczę go odrobiną skrobi ziemniaczanej. Odrobina soli. I na to pieczona pierś. I mamy to. Smacznego. Tak wygląda. Proste w przygotowaniu dania. Proszę bardzo. Smacznego. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, komentowaniu, no i przede wszystkim gotowaniu. Smacznego.